W dzisiejszym programie mówić będziemy o ISO 9002 dla Żerania, o nowoczesnej aparaturze sterującej firmy Mitsubishi, która jest instalowana w zakładach Daewoo-FSO. Zaprezentujemy sylwetkę pracownika naszej firmy w Ciechanowie, a także odwiedzimy wystawę obrazów Marka Wołynika. Dzień dobry, w poniedziałek 15 grudnia wita Państwa telewizja Daewoo-FSO. Certyfikat ISO 9002 to niejako paszport dla firm, które chcą zaistnieć na międzynarodowym rynku motoryzacyjnym. Nasza fabryka Daewoo-FSO na Żeraniu już niedługo taki dokument będzie posiadać. Certyfikat ISO 9002 otrzyma 18 grudnia. Będzie on ukoronowaniem działań jakościowych, organizacyjnych i technologicznych wszystkich pracowników fabryki.
Prace nad systemem zapewnienia jakości trwały w naszej firmie od kilku lat. Zespół opracowujący procedury przed przystąpieniem do spółki Daewoo-FSO Motor dysponował już stanem pewnego zaawansowania. W firmie w owym czasie funkcjonowało już kilkanaście procedur. Żerańska fabryka była przygotowana do przeprowadzenia audytu certyfikującego w 1995 roku. Jednak prace związane z przekształceniem firmy spowodowały, że termin audytu przesunął się o rok.
Szczególnie ten rok był okresem bardzo intensywnych prac związanych z przygotowaniem się do audytu certyfikującego. Mam tu na myśli zarówno szkolenia, które odbywały się w różnych jednostkach organizacyjnych, szkolenia realizowane również centralnie, począwszy od top managementu, prezesa SOK-a i wszystkich dyrektorów, którzy odbyli takie szkolenie w zakresie znajomości wymagań norm ISO serii 9000. Były również szczegółowe szkolenia dla poziomu szefów, departamentów, wydziałów, jak również na poziomie najniższym, a więc szkolenia z pracownikami biurowymi, z pracownikami produkcyjnymi przy różnych okazjach. Na produkcji najczęściej to odbywało w momencie przerw w pracy, kiedy można było wypełnić tą lukę i przeprowadzić szkolenia.
Nasza firma certyfikowała się na normach 9002, a więc procedurach koncentrujących się głównie na procesie produkcyjnym. Od wejścia materiałów na linię poprzez całą produkcję aż po sprzedaż.
Jest to dowód dla nas wszystkich, że opracowany system przez nas jest systemem zgodnym z normą ISO. Poza tym dla kierownictwa wprowadzenie takiego systemu daje gwarancję, że wszelkie procesy w firmie zachodzą zgodnie ze postawionymi wymaganiami, zarówno w szczegółowych instrukcjach, jak i procedurach.
Jest również aspekt marketingowy. Firma może na zewnątrz promować się, wykorzystywać ten certyfikat jako dowód zgodności całego procesu produkcji samochodów z wymaganiami norm ISO 9000. Klient właśnie dzięki temu, że wprowadziliśmy nowy system, że wdrożyliśmy procedury systemu zapewnienia jakości, klient ma pewność, że wyrób wychodzący na rynek jest wykonany dobrze. Jest to gwarancja niezależnej jednostki certyfikującej, że towary przez nas wysyłane na rynek są towarami wysokiej jakości, są towarami niezawodnymi.
18 grudnia oprócz nas certyfikaty odbiorą mieszczący się przy ulicy Annopol Zakład Zespołów Montażowych Koram i w Zwyżkowa Zakład Zespołów Napędowych.
Bezawaryjność pracy maszyn i urządzeń produkcyjnych we wszystkich zakładach to główny warunek sprawnego przebiegu procesów produkcyjnych. Gwarantuje to przede wszystkim nowoczesna aparatura sterująca, m.in. znanej firmy Mitsubishi Electric, instalowana w urządzeniach w zakładach Daewoo. W minioną środę przedstawiciele Mitsubishi Electric zaprezentowali na Żeraniu najnowsze technologie i urządzenia aparatury sterująco-kontrolnej.
Te niewielkie skrzynki z dziesiątkami przycisków, guzików, światełek to sterowniki i kontrolery zainstalowane w większości żerańskich maszyn. Chyba niewielu z nas wie, że pełnią one bardzo ważną rolę, że są to jakby serca wszystkich urządzeń, odpowiadające za ich sprawną i bezawaryjną pracę. Na Żeraniu takich serc pracuje już kilkadziesiąt i wciąż instalujemy nowe.
Właściwie całe wyposażenie dotyczące modernizacji linii natłoczni, spawalni, montażu, wyposażenie linii do Lanosa już jest wyposażone w te urządzenia. Urządzenia zakupione czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii, w Korei, czy ewentualnie w Europie są wyposażane już w te systemy sterujące Mitsubishi Electric.
Ciągły rozwój techniki, elektroniki i informatyki wymaga wprowadzania coraz to nowych technologii i konstrukcji. I właśnie takie najnowsze osiągnięcia w dziedzinie automatyzacji procesów przemysłowych zaprezentowali przedstawiciele Mitsubishi Electric. Podczas ubiegłotygodniowego seminarium z udziałem specjalistów służb utrzymania ruchu z Żerania i oddziałów naszej spółki omówiono m.in. pracę zmodernizowanych sterowników programowalnych i wyświetlaczy urządzeń nowej generacji.
Są to elementy, które łączą jak gdyby człowieka z maszyną. Po angielsku mówiąc, to jest Human Machine Interface. Są to urządzenia po prostu w łatwy sposób operator produkcji czy uczestniczący w produkcji może się komunikować z procesem i może go jakoś nastawiać, zmieniać, prawda, orientować się. Naszym obowiązkiem i naszą przyjemnością jest przedstawiać na bieżąco, co najmniej raz w roku, te wszystkie nowości technologiczne po to, żeby inżynierowie czy pracownicy Daewoo-FSO byli, że tak powiem, zawsze zorientowani w tych najnowszych światowych osiągnięciach.
Trwająca już ponad rok współpraca z Mitsubishi Electric przyniosła nam wymierne korzyści. Wspólnie zrealizowaliśmy pracę nad standaryzacją aparatury sterowniczej i kontrolnej instalowanej w naszych urządzeniach. Teraz wszystkie urządzenia trafiające na Żerań powinny mieć jednakowe parametry zapewniające jak najmniejszą awaryjność maszyny. Ponadto pięcioletnia umowa o współpracy dotyczy wielu innych aspektów.
Nie tylko w zakresie wyposażania jest tych maszyn urządzeń, ale i również przeszkolenia całych serwisów służb utrzymania ruchu po to, żebyśmy po prostu utrzymali w odpowiednim poziomie jakościowym standardy tych maszyn urządzeń w przeciągu roku. Dotyczy to zabezpieczenia bezawaryjnej pracy, ale i również prognozowania ewentualnie napraw, remontów, przeglądów maszyn i ewentualnie konsultacji z przedstawicielami firmy Mitsubishi Electric.
Wprawdzie Mitsubishi Electric nie jest naszym jedynym kooperantem, ale za to bardzo ważnym, bowiem nowoczesna aparatura tej firmy zainstalowana w naszych maszynach i urządzeniach gwarantuje sprawny przebieg procesu produkcji.
W ramach prezentacji Ludzi Dobrej Roboty dziś przedstawimy Państwu sylwetkę Andrzeja Pszczółkowskiego, pracownika Daewoo Precision Industry Zakładu Części Silnika w Ciechanowie. Człowieka, dla którego Daewoo-FSO stworzyło szansę rozwoju zawodowego i stabilizacji życiowej.
Andrzej Pszczółkowski w ciechanowskiej fabryce DPI ZCS Daewoo-FSO, która przejęła obiekty dawnej fabryki maszyn górniczych, pracuje już kilkanaście lat. Dziś jest kierownikiem zaopatrzenia i transportu. Z wykształcenia jest technikiem mechanikiem o specjalności naprawa i eksploatacja pojazdów samochodowych. W ramach doskonalenia swojej wiedzy ukończył także kurs agentów celnych, co jest mu bardzo pomocne w codziennej pracy z dostawcami, z którymi ma stały kontakt. Zajmuje się on koordynacją działań dostawców, którzy produkują części do ciechanowskich podzespołów samochodowych i zabezpieczeniem materiałowym produkcji zakładu, głównego mechanika i narzędziowni. Na pytanie, jak mu się pracuje w DPI ZCS w Ciechanowie, zwykle odpowiada, że dobrze, biorąc pod uwagę rynek pracy w Ciechanowie, gdzie ciekawą i atrakcyjną pracę trudno jest znaleźć. Dodaje jeszcze, że praca w Daewoo-FSO daje mu satysfakcję i łączy z nią swoją przyszłość. My ze swojej strony spytaliśmy Andrzeja Pszczółkowskiego, co sprawia mu najwięcej kłopotów.
Problemy są czasami z dostawcami. Nie zawsze detale dostarczają nam tak, jakbyśmy sobie chcieli. No, trzeba często interweniować i telefonicznie, pismami.
Andrzej Pszczółkowski, kierując 13 osobami jako kierownik, uważany jest za dobrego organizatora, jest akceptowany w swoim środowisku pracy i miejscu zamieszkania, gdzie Daewoo-FSO jest postrzegane jako zakład stabilny, dający perspektywę dla swojej załogi.
W klubie pracownika Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie otwarto wystawę malarstwa Marka Wołynika, wieloletniego pracownika naszej fabryki. Marek Wołynik amatorskim malarstwem zajmuje się od 14 lat, prezentując swoje prace na wielu prestiżowych wystawach. To piękne i odważne malarstwo poparte wielką wrażliwością na kolor i formę, mawiają znawcy.
Na wystawie zorganizowanej w Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego Marek Wołynik zaprezentował kilkanaście oryginalnych nowych prac malarskich. Ich tytuły to m.in. Maki, Czaszka, Dynia, Kogut, Mokradło, Pestka. Prace wykonane są w technice olejnej, oddają emocje autora i jego artystyczne wnętrze. Dodać należy, że obrazy Marka Wołynika powstały pod okiem artystycznym znanego warszawskiego malarza Jacka Bukowskiego.
To jest moja pierwsza wystawa indywidualna i powiedzmy, mogę powiedzieć, że są to moje prace w tym pomieszczeniu i ja się z nimi jakby identyfikuję, że są to one charakterystyczne dla mnie z pewnych okresów czasu 2 lat ostatnich. Głównie one wynikają jakby z tematów trochę narzuconych, to znaczy związanych z pracownią, w której jestem. No, są owoce, są powiedzmy trochę tej martwej natury, jak to się mówi, ale generalnie tematy są jakby różne.
Najlepszą pracą zdaniem autora są mokradła. O wypowiedź na temat twórczości malarskiej Marka Wołynika zapytaliśmy jego mistrza, szefa pracowni, w której maluje on od lat.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przez moment się zastanowiłem, jakiego słowa na początku użyć, żeby nie było to banalne, ale wydaje mi się, że właśnie to stwierdzenie bardzo dobrze czy bardzo wysoko jest niebanalnym, prawdziwym sformułowaniem. Ja znam Marka od kilku lat, jako że mam przyjemność pracować z nim w naszej grupie. Znam jego wręcz to niesamowity zapał, pasję tworzenia. Wiem, że bardzo często po pracy, po ciężkiej zmianie potrafi przyjechać do pracowni i przez wiele godzin tworzyć, tworzyć. Jest to autentyczna twórczość.
Dowód sympatii i poparcia tego rodzaju twórczości Marek Wołynik otrzymał kwiaty od prezesa Daewoo-FSO Jinchu Soka. Oprócz wartości artystycznych widzianych gołym okiem, zaprezentowane prace zdaniem koneserów sztuki zawierają w sobie także i muzykę.
Muzyka jest w tych obrazach, brakuje kogoś, kto by to patrzenie rozpisał na dźwięki. I tu myślę, że nasi studenci by chętnie to zrobili. Zresztą pierwsza uwaga studenta wrażliwego, wyrobionego muzycznie, od razu prowadziła go do takiej sformułowania. Popatrzył i mówi, do każdego z tych obrazów napisałbym inną muzykę. Mimo że mamy jednego artystę. Czyli bogactwo barw przekształcone na bogactwo dźwięków pozwoliłoby napisać sonatę, jakiś wzniosły opus, czy może nokturn.
Na zakończenie spotkania artysta otrzymał wiele kwiatów, gratulacji i ciepłych słów zachęcających do dalszej pracy.
To już wszystkie informacje w naszym dzisiejszym programie. Kończąc, tradycyjnie składamy życzenia naszym solenizantom, Celinom i Walerianom. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie.